Jest, może Pan sprawdzić. A więc tak, przede wszystkim proszę się zarejestrować do KRZ-u. Każda osoba, która składa wniosek o ogłoszenie upadłości, musi, teraz taki jest wymóg, założyć konto w KRZ-cie. I teraz nawet jeżeli tego do tej pory nie zrobiłeś, to tak czy inaczej po ogłoszeniu upadłości syndyk przyśle Ci takie pismo i poprosi Cię, abyś zarejestrował się w KRZ-cie. I tam będzie sąd i syndyk wysyłał do Ciebie wszystkie pisma i będziesz na nie odpowiadał. Ja wiem, że ten KRZ nie dla wszystkich jest zrozumiały, nieczytelny, że nie radzimy sobie z tym, aby się tam zarejestrować. Z tym, że myślę, że warto poświęcić troszkę czasu na to, aby zapoznać się z tym programem, wejść sobie, troszkę poszurać po tym KRZ-cie i wtedy nabierzecie Państwo takiej odwagi, żeby gdzieś tam no, czytać.